Sponsorem serwisu jest Powiatowy Bank Spółdzielczy w Lubaczowie, oferujący najtańsze kredyty na samochody używane i nowe. Sponsorem serwisu w obiektywie jest hotel Restauracja Udina w Lubaczowie, organizator bankietów, przyjęć weselnych oraz imprez okolicznościowych. W ofercie także pokoje jedno-, dwu- i trzyosobowe z łazienkami, telewizorami i internetem. Serwis sponsoruje firma Chemifarb Wiesław Nawrot. Tu kupisz między innymi farby, dywany, panele podłogowe i wykładziny.
Magdalena Dziamara, osiemnastego kwietnia. Witam i zapraszam na kolejne wydanie serwisu w obiektywie. W piątek jedenastego kwietnia uczniowie szkół podstawowych, gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych walczyli o zwycięstwo w tegorocznej powiatowej edycji trzydziestego siódmego Ogólnopolskiego Turnieju Wiedzy Pożarniczej Młodzież zapobiega pożarom. Anna Nepelska, Jakub Chomyszyn i Edyta Stankiewicz będą reprezentować powiat lubaczowski w wojewódzkim etapie konkursu. Organizatorem finału była Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Lubaczowie, Starostwo Powiatowe w Lubaczowie, Powiatowe Centrum Kultury w Lubaczowie i Zarząd Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Lubaczowie. Poprzez uczestnictwo w turnieju dzieci i młodzież poznają zasady postępowania na wypadek pożaru, nabywają praktycznych umiejętności posługiwania się podręcznym sprzętem gaśniczym, zdobywają wiedzę na temat techniki pożarniczej. Wszystko w duchu zdrowej rywalizacji i zabawy, ale i ze sporą dawką wysiłku i pracy. W tym roku w kategorii szkół podstawowych wystartowało szesnastu zawodników. Najlepsza okazała się Anna Nepelska ze szkoły podstawowej w Horyńcu Zdroju, przed Wojciechem Świstowiczem ze szkoły w Młodowie i Michałem Garusem ze szkoły podstawowej numer jeden w Lubaczowie.
Będziesz reprezentowała powiat na etapie wojewódzkim. Stresujesz się troszkę tym?
No troszkę chyba, muszę się jeszcze dużo uczyć.
Wśród gimnazjalistów sukces z ubiegłego roku powtórzył Jakub Chomyszyn z Młodowa, który pokonał siedemnastu przeciwników i ponownie okazał się najlepszy.
Myślę o zostaniu strażakiem tak w przyszłości. To jest fajny zawód ogólnie, dobrze płatny i jestem tym zainteresowany.
Drugie miejsce przypadło Agnieszce Głąb z Wielkich Oczu, a trzecie Alicji Dorocie z Gimnazjum numer jeden w Lubaczowie. W kategorii szkół ponadgimnazjalnych niezwyciężona okazała się Edyta Stankiewicz z Liceum Ogólnokształcącego w Lubaczowie. Kolejne miejsca na podium zajęli Paweł Boćko z Zespołu Szkół w Lubaczowie, Krzysztof Herda z Liceum Ogólnokształcącego. W tej kategorii wystartowało ośmiu uczestników. Na laureatów konkursu czekały atrakcyjne nagrody, między innymi rower, tablet i sprzęt audio. Zwycięzcy z poszczególnych kategorii będą reprezentować powiat lubaczowski na finale wojewódzkim konkursu.
Młodzież zapobiega pożarom, konkurs. Um, czego ten konkurs uczy młodych ludzi?
Ten konkurs przede wszystkim, ja myślę, że on się generalnie kiedyś przyda w życiu. Zakres tematyki, która jest poruszana na takim konkursie, jest tak ogromna, od budowy Linii gaśniczych, po udzielanie pierwszej pomocy. Ta sytuacja niejednokrotnie w życiu jest wykorzystywana. Mieliśmy taki przypadek, że osoba, która brała udział w takim konkursie, która była laureatem takiego konkursu, uratowała wręcz życie osobie poszkodowanej.
W miniony piątek, jedenastego kwietnia, odbyła się uroczystość tradycyjnego zawieszenia wiechy w Centrum Handlu Korczowa Dolina w hali lwowskiej w związku z wejściem inwestycji w kluczowy drugi etap realizacji. Uroczystość poprowadził Sławomir Godyń, członek zarządu Korczowa Dolina oraz generalny wykonawca prezes Rexbud Robert Karczewski.
Ja mam przyjemność reprezentować inwestora i zarząd spółki Korczowa Dolina. Spotykamy się w dniu dzisiejszym na symbolicznym zawieszeniu wiechy. W tej drugiej hali będziemy mieli ciekawą, zróżnicowaną, bardzo komplementarną ofertę.
Mowy powitalne wygłosili zaproszeni goście, między innymi posłowie na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Mieczysław Kasprzak oraz Marek Rząsa, Jarosław Drozd, konsul generalny Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie, Stanisław Ślęzak, wójt gminy Radymno. Podczas imprezy goście mieli możliwość bawić się przy muzyce zza wschodniej granicy podczas występu ludowego zespołu Zbrucz z Ukrainy. W sierpniu dwa tysiące jedenastego roku została otwarta hala kijowska, pierwszy z trzech budynków. Docelowo funkcjonować będą trzy hale: Kijowska, Lwowska i Doniecka. Drugi etap inwestycji Centrum Handlowego Korczowa Dolina, położonego w miejscowości Młyny na Podkarpaciu, w odległości dwóch kilometrów od granicy z Ukrainą, realizowany jest w ramach programu operacyjnego Innowacyjna Gospodarka na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Generalny wykonawca firma Rexbud z Łodzi obecnie realizuje prace związane z ukończeniem całości inwestycji. Wśród kluczowych najemców znajdą się przedstawiciele zagranicznych sieci spożywczych z branży budowlanej oraz wyposażenia wnętrz.
No to jest okazja do radości, dlatego że tutaj nasza Polska Wschodnia, te tereny zaczynają żyć. Zaczynają żyć nowym życiem, a to dzięki temu, że weszliśmy do Unii Europejskiej, jest możliwość pozyskania tych środków, zmienia się nasza rzeczywistość.
Stowarzyszenie Rozwoju Edukacji działające przy Liceum Ogólnokształcącym w Lubaczowie realizuje już trzecią edycję programu stypendialnego, który wspiera najzdolniejszą młodzież z powiatu. We wrześniu poznamy stypendystów z tegorocznej edycji programu, a tymczasem jego organizatorzy zapraszają do współpracy osoby i instytucje, które chciałyby wesprzeć tą ideę. Głównym sponsorem programu jest Powiatowy Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Patronuje mu starosta lubaczowski Józef Michalik. W drugiej edycji programu stypendialnego w lutym ubiegłego roku organizatorzy nagrodzili uczniów wyróżniających się osiągnięciami w naukach ścisłych, matematyce, informatyce lub przedsiębiorczości, dziedzinach bliskich pomysłodawcy projektu.
W przyszłości mają być też nagradzani uczniowie uzdolnieni w innych kierunkach. Organizatorzy liczą też, że uda się pozyskać do współpracy i wspierania uzdolnionej młodzieży innych fundatorów stypendiów.
Ten projekt stypendialny jest skierowany do uczniów szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych powiatu lubaczowskiego. Głównym celem tego projektu jest wspieranie uzdolnień, jak i zainteresowań uczniów oraz integracja środowiska lokalnego. Jak do tej pory udało nam się już wręczyć dziewięć takich stypendiów, dziewięć czeków o łącznej wartości trzynaście i pół tysiąca. W tym roku planujemy wręczyć siedem stypendiów, no a cały ten fundusz na stypendia pochodzi od darczyńców, są to firmy, jak i osoby prywatne z całego powiatu lubaczowskiego. Zwracamy się z prośbą do osób, które chciałyby wspomóc działalność naszego stowarzyszenia, a tym samym fundusz stypendialny, o pomoc. Wszelkie datki są nam bardzo potrzebne. Wszyscy darczyńcy, którzy wesprą działalność naszego stowarzyszenia, będą wyróżnieni na uroczystej gali, która odbędzie się we wrześniu dwa tysiące czternastego roku. Wszelkie informacje na temat działalności naszego stowarzyszenia oraz informacje na temat funduszu stypendialnego są dostępne na naszej stronie internetowej w w w kropka stowarzyszenie kropka l o pauza lubaczów kropka p l.
W minioną sobotę od godziny dziesiątej na rynku w Lubaczowie można było podziwiać wielkanocny jarmark rękodzieła, na którym swoje świąteczne ozdoby prezentowali członkowie Stowarzyszenia Twórców Ludowych Ziemi Lubaczowskiej, a siedemnastego kwietnia spróbowaliśmy tradycyjnych świątecznych potraw na wielkanocnym kiermaszu Kresowego Jadła, zorganizowanym przez Stowarzyszenie Kół Gospodyń Wiejskich Gminy Lubaczów. Na straganach nie zabrakło tradycyjnych i nowoczesnych pisanek, stroików wielkanocnych, baranków i zajączków z masy solnej, palm, obrusów i innych ozdób. Stowarzyszenie Twórców Ludowych Ziemi Lubaczowskiej skupia się na propagowaniu tradycji oraz sztuki ludowej. W związku z tym na wielkanocnym jarmarku rękodzieła znalazły się ozdoby świąteczne, które według zwyczaju powinno umieścić się w koszyczku wielkanocnym. Wystawę można oglądać w Galerii Sztuki Ludowej znajdującej się w budynku Biblioteki Pedagogicznej. Zapraszamy również do Miejskiego Domu Kultury w Lubaczowie, gdzie trwa wystawa pod tytułem Wielkanocny Dom. Dopełnieniem jarmarku był kiermasz kresowego jadła. Od kilku lat cieszy się on sporym zainteresowaniem wśród mieszkańców Lubaczowa i okolic. Na stoiskach nie zabrakło tym razem bab wielkanocnych, ciast, żuru, chleba i miodu.
W piątek jedenastego kwietnia na Cieszanowskim Rynku odbył się kiermasz wielkanocny organizowany przez panie z Gminnego Stowarzyszenia Kół Gospodyń w Cieszanowie oraz Centrum Kultury i Sportu w Cieszanowie. Na kiermaszu swoje wyroby prezentowały panie z kół gospodyń wiejskich. Na stoiskach znalazł się zarówno żur wielkanocny, własnoręcznie wykonane pisanki, baranki, palmy czy też babki, jak i wiele ozdób związanych właśnie z Wielkanocą. Mimo złej pogody kiermasz wzbudził spore zainteresowanie wśród mieszkańców gminy Cieszanów i okolic. A o przygotowaniach i kiermaszu opowiadały nam już same gospodynie.
To, to w tej chwili, to co jest tutaj pokazane, to wszystko jest nasza własnoręczna praca. Wykonywałyśmy to wieczorami, także są tutaj pisanki wyklejane z lnu, z, z grysikiem, także naprawdę to dużo pracy kosztowało. No najbardziej to zeszły te drapane jajka.
No już poszły wszystkie, nie mam.
Wszystkie już poszły. Różne są pomysły i barany są pieczone z ciasta, oryginalne. Każda ma inny pomysł. Mamy nawet żur ekologiczny, bez konserwantów.
Jest to któryś raz już ten kiermasz organizowany z Miejskiego Koła Gospodyń w Cieszanowie. No, z, robiłyśmy różne stroiki, palmy, no baranki, pisanki pisałyśmy. Bardzo dużo ludzi, bardzo sprzedałyśmy prawie wszystko. I ten pomysł bardzo mi się podoba i chciałabym, żeby jeszcze dalej taki istniał. Dziękuję bardzo.
Czwartek dziesiątego kwietnia był dniem warsztatów palm wielkanocnych. Zarówno dzieci w Dachnowie, jak i Nowym Lublińcu mogły spróbować swoich sił oraz wykazać się inwencją twórczą przy ich wykonywaniu. Rozstrzygnięto również konkurs na najładniejszą palmę. Do Miejskiej Biblioteki Publicznej filii w Dachnowie przyjechały dzieci z klasy zero ze szkoły podstawowej w Cieszanowie. Uczniowie, wysłuchawszy opowieści pani Danuty Myśliwy o palmach, jak i wielkanocnych tradycjach, przystąpiły do ich wykonywania. Dla najmłodszych były przewidziane również zabawy, które przygotowała ich opiekunka pani Barbara Drachus. Po miłych warsztatach i wspólnej zabawie każde dziecko wróciło do domu zadowolone z własną palmą. Z kolei w publicznej szkole w Nowym Lublińcu palmy wykonywały dzieci z klas zero trzy wraz z rodzicami, wychowawcami oraz osobami z klubu seniora.
Dzisiejsze nasze warsztaty związane są właśnie z organizacją konkursu na najładniejszą palmę wielkanocną.
Robimy palmę wielkanocną.
Co jest fajnego w takich palmach?
Że się robi kwiatki z bibuły i, i się robi różne rzeczy.
Dzisiejsze warsztaty są to już kolejne warsztaty organizowane w naszej szkole. Właśnie przy współpracy, przy dużym zaangażowaniu i przy dużej współpracy właśnie rodziców wraz z wychowawcami klas. Rodzice bardzo mocno angażują się właśnie w ten rodzaj zajęć i spotkań tutaj w naszej szkole. Przygotowują mnóstwo materiałów, które właśnie przynoszą na, na takie warsztaty.
Uważam, że to bardzo dobry pomysł, ponieważ w domu nie zawsze jest czas na to, żeby usiąść z dzieckiem i coś zrobić, I nie zawsze w domu dziecko chce siedzieć, a tak jednak w grupie, przy nauczycielach to dziecko się mobilizuje do pracy. To są już nasze drugie warsztaty, były też bożonarodzeniowe. Rodzice mają okazję, żeby się spotkać i porozmawiać, podkraść jakieś tam pomysły.
Bardzo się cieszymy z tego, że możemy tutaj w ten sposób właśnie współpracować z rodzicami. Jest to też duża zasługa naszych Państwa nauczycieli, pani z biblioteki. Mamy tutaj panie, który, które należą do klubu seniora właśnie organizowanego, funkcjonującego przy bibliotece w Starym Lublińcu. I ten właśnie klub seniora działa jako projekt organizowany z Fundacji Komeńskiego. Wszystkie prace, które tutaj są wykonywane, jak widać, są naprawdę bardzo piękne i widoczne, bardzo duże zaangażowanie i dzieci, i rodziców.
W niedzielę palmową w kościele parafialnym w Starym Lublińcu został rozstrzygnięty konkurs na najładniejszą palmę. Po ich poświęceniu przez proboszcza księdza Janusza Wyłupka dzieci oraz wierni udali się na mszę świętą. Główne nagrody z rąk pani dyrektor Alicji Szynal oraz księdza Janusza Wyłupka trafiły do trzech zwycięzców i tak z klas od zera do trzech wygrała Natalia Kopacz, z klas od czwartej do szóstej Dawid Ścibor oraz z klas od pierwszej do trzeciej gimnazjum Agata Kusy. Dzięki licznym sponsorom konkursu każde dziecko otrzymało drobny upominek. W niedzielę palmową trzynastego kwietnia już po raz trzeci byliśmy świadkami Misterium Męki Pańskiej zorganizowanego w Cieszanowie przez Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży Miłość wraz z księdzem Mateuszem Furmaniakiem. Fundusze na realizację misterium zostały zebrane między innymi przez młodzież oraz sponsorów burmistrza i Urząd Miasta i Gminy Cieszanów. Misterium Męki Pańskiej to widowisko pasyjne opowiadające o wydarzeniach od wjazdu Jezusa Chrystusa do Jerozolimy aż po Golgotę i poranka zmartwychwstania. W misterium po raz pierwszy brały udział osoby starsze zaangażowane do odtwarzania ról, na przykład Józefa z Arymatei, świętego Piotra, oraz zostały dodane nowe sceny widowiska, Rada Starszych i wjazd Pana Jezusa na osiołku. Trasa widowiska wynosiła cztery kilometry, począwszy od kościoła świętego Wojciecha w Cieszanowie, poprzez cmentarz i rynek do kąpieliska Wędrowiec.
Lecz nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie.
Witaj, królu robactwa!
Wykonało się! Ojcze! W Twoje ręce powierzam ducha mojego!
Zapraszamy na kolejny odcinek cyklu zmagań lubaczowskich strażaków i policjantów. O najważniejszych wydarzeniach z ostatniego miesiąca opowiedział nam rzecznik prasowy Powiatowej Komendy Policji w Lubaczowie.
dwudziestego pierwszego marca na trasie Oleszyce-Futory doszło do zderzenia się dwóch pojazdów osobowych. Kierowca Seata, pięćdziesięciopięcioletni mieszkaniec miejscowości Futory, z obrażeniami ciała trafił do szpitala. W dniu dwudziestego piątego marca dwa tysiące czternastego roku na trasie Nowe Sioło-Cieszanów doszło do tragicznego w skutkach wypadku drogowego. Kierowca Jaguara, dwudziestotrzyletni mieszkaniec gminy Lubaczów, przewożący czwórkę pasażerów, na łuku drogi stracił panowanie nad pojazdem, zjechał do przydrożnego rowu i uderzył w drzewo. W wyniku zderzenia kierujący poniósł śmierć na miejscu. Czwórka pasażerów trafiła do szpitala. trzeciego kwietnia dwa tysiące czternastego roku doszło do niebezpiecznej awarii technicznej w Lubaczowie na stacji paliw przy ulicy Generała Dąbka. Przy przetransportowywaniu gazu z cysterny do zbiornika stacji doszło do rozszczelnienia instalacji cysterny i nastąpił wyciek. Szybka i sprawna akcja służb ratunkowych zażegnała zagrożenie wybuchem. W dniu dwunastego kwietnia dwa tysiące czternastego roku tuż po północy dyżurny Lubaczowskiej Komendy Policji otrzymał zgłoszenie o kolizji drogowej, która miała miejsce w miejscowości Oleszyce. Z poczynionych ustaleń wynikało, że kierowca zjechał z drogi, uderzył w ogrodzenie, po czym zbiegł z miejsca zdarzenia. Anonimowość sprawcy nie trwała zbyt długo, bo kierujący pozostawił tablicę rejestracyjną z przedniej uszkodzonej części pojazdu. W tym samym czasie policjanci z Lubaczowa patrolujący miasto zauważyli, jak mija ich z, z naprzeciwka na ulicy trzeciego Maja z dużą prędkością osobowa Honda z uszkodzonym przodem. Podjęli pościg za tą Hondą i po przejechaniu kilkunastu kilometrów kierowca porzucił swój pojazd, dalszą ucieczkę postanowił kontynuować pieszo. Policjanci udali się w pościg pieszy, zatrzymali mężczyznę, doprowadzili do radiowozu i przebadali go na zawartość alkoholu. Okazało się, że był nietrzeźwy, posiadał w organizmie przeszło półtorej promila alkoholu. Okazało się, że mężczyzna ten to ten sam sprawca, co dokonał kolizji drogowej.
W piątek dwudziestego piątego kwietnia o godzinie osiemnastej w Galerii Miejskiego Domu Kultury w Lubaczowie odbędzie się wystawa malarstwa Krzysztofa Krzycha pod tytułem Nasz Krzych. Wstęp bezpłatny.
dwudziestego szóstego kwietnia rusza kolejna, szósta akcja krwiodawstwa Motoserce. Motocykliści dzieciom. Start godzina dwunasta w Urzędzie Miejskim w Lubaczowie. Zapraszamy na otwarcie sezonu turystycznego w Kresowej Osadzie w Baszni Dolnej. Początek dwudziestego szóstego kwietnia o godzinie piętnastej, a dzień później mnóstwo atrakcji, między innymi koncert zespołu Vegas, a gotował będzie znany z programu MasterChef Charlie. Już w kwietniu i maju po raz siódmy ekipa Mam Talent wyruszy na poszukiwania najbardziej utalentowanych mieszkańców Polski. Jeżeli uważasz, że masz talent, przyjdź na casting siedemnastego maja do Teatru Maska przy ulicy Mickiewicza trzynaście w Rzeszowie. Zapraszamy na nowy cykl promocyjny, w którym będzie można zobaczyć najciekawsze i najpiękniejsze zakątki powiatu lubaczowskiego. Pierwszy odcinek poświęcamy Muzeum Kresów w Lubaczowie. To wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne wydanie serwisu. Życzymy wesołych świąt wielkanocnych, smacznego jajka i mokrego dyngusa.
Sponsorem serwisu jest Powiatowy Bank Spółdzielczy w Lubaczowie, oferujący najtańsze kredyty na samochody używane i nowe. Sponsorem serwisu w obiektywie jest hotel Restauracja Udina w Lubaczowie, organizator bankietów, przyjęć weselnych oraz imprez okolicznościowych. W ofercie także pokoje jedno-, dwu- i trzyosobowe z łazienkami, telewizorami i internetem. Serwis sponsoruje firma Chemifarb Wiesław Nawrot. Tu kupisz między innymi farby, dywany, panele podłogowe i wykładziny.